Ukochane istoto światła. Wszechświat ma coś ważnego do powiedzenia i nie jest to zwykła wiadomość. To subtelne ostrzeżenie, którego nie można zignorować, pojawia się dokładnie wtedy, gdy myślałeś, że pewien cykl już się zakończył. Ta osoba wróciła, w jakiś sposób, niekoniecznie słowami lub deklaracjami, ale gestem, spojrzeniem, obecnością, którą natychmiast rozpoznałeś, nawet jeśli udawałeś, że nie. Jeśli ta historia cię zainspirowała, napisz komentarz. Wybieram świadomą miłość, nawet jeśli trwa to długo. Prawda jest taka, że nie zapomnieliście o sobie. Na pewnym poziomie ta więź pozostała żywa, nawet w dniach, kiedy wydawało się, że została pogrzebana. A teraz, gdy wasze drogi krzyżują się ponownie, jest to jakby coś starego prosiło, by spojrzeć na to nowymi oczami. Ale uważaj, wszechświat nie prosi cię o powtórzenie historii. Testuje cię, aby zobaczyć, czy zareagowałbyś tak samo. To, co się liczy, to to, co dzieje się teraz. Wobec tej nowej szansy, którą wszechświat postawił między wami, jest możliwe, że ta osoba wróci z tymi samymi gestami co wcześniej, próbując sprowokować, przetestować twoją reakcję, wywołać odpowiedź emocjonalną, jakby spodziewała się zobaczyć, że działasz tak samo, usprawiedliwiasz się, nalegasz, próbujesz zrozumieć to, czego nie mówiono. Ale teraz w tobie panuje cisza. Cisza, która nie oznacza chłodu, lecz dojrzałość. Czujesz, ale nie tracisz kontroli. Obserwujesz, ale nie rzucasz się. To jest twoja ewolucja. Ponieważ, mimo że obecność tej osoby nadal cię porusza, wiesz, że w powietrzu jest coś innego. Nie jesteś już w tym samym miejscu emocjonalnym. Nie czujesz już, że musisz się tłumaczyć. Nie masz już pilnej potrzeby bycia zaakceptowanym lub zrozumianym. Istnieje teraz pewność, której wcześniej nie było, i to zmienia wszystko. Ta druga osoba to czuje. Nawet bez słów, ona zauważa, że coś się w tobie zmieniło, że te drzwi, które kiedyś były zawsze uchylone, teraz są pod twoją strażą i jeśli chce się zbliżyć, będzie musiała zrobić to z prawdą, z jasnością, bez dawnych gier, ponieważ już nie odpowiadasz na wezwanie dramatu, zamieszania, potrzeby.
Teraz trzymasz się mocno, nie z dumy, ale spokoju. Najciekawsze jest to, że ta zmiana w tobie może powoli wywołać zmianę w drugiej osobie. Ponieważ kiedy ktoś zauważa, że stracił kontrolę, którą miał nad twoimi emocjami, albo dostosuje się do twojej nowej częstotliwości, albo oddali się całkowicie. I ta decyzja jest wyzwalająca, ponieważ już nie jesteś w miejscu, gdzie musisz błagać o miłość. Ale wszechświat nie chce, abyś trzymał się oczekiwań. Chce, abyś jasno widział, kim jest ta osoba teraz. Nie kim chcesz, aby była, ale kim się stała, oddalając się. To jest najpiękniejsza część historii. Zdać sobie sprawę, że połączenie nadal istnieje, ale już cię nie dominuje i że miłość, jeśli przyjdzie, przyjdzie na równych zasadach. Wszechświat, w swojej mądrości, pozwala tej osobie odczuć dokładnie to, co wcześniej było rzucane na ciebie, bez zastanowienia, zamieszanie, oczekiwanie, dyskomfort nieznania tego, co ma nadejść. Teraz role się odwróciły, nie przez zemstę, ale dlatego, że po prostu nie jesteś już gotowy na tę samą dynamikę emocjonalną co wcześniej. Twój brak odpowiedzi, który kiedyś był nie do pomyślenia, teraz jest tym, co podtrzymuje twoją siłę. Już nie biegasz, aby naprawić to, co nie zależy tylko od ciebie. Po raz pierwszy, być może, pozwalasz, aby druga osoba radziła sobie z własnym bałaganem, patrzyła w lustro i zauważała konsekwencje swoich wyborów. Teraz, gdy twoja energia została nieobecność staje się oczywista i to wtedy druga osoba zaczyna się budzić. Ale obudzenie się nie jest łatwe. Wiąże się z ego, z wewnętrznymi strukturami, które kiedyś były wygodne w powtarzaniu. Jest naturalny opór. Może przyjść przez nagłe oddalenie, reakcje obronne, luźne słowa, próbujące zachować kontrolę, ale w głębi duszy ta osoba czuje, czuje wszystko i właśnie dlatego, że czuje, jest zdezorientowana. Nie wie już, jak się do ciebie zbliżyć, nie rozumie tego nowego zachowania i zamiast próbować zrozumieć, może próbować testować, sprawdzać, czy nadal może aktywować stare wyzwalacze, prowokować reakcje, wyrywać wyjaśnienie, ale wszechświat nie chce, abyś ustąpił, ponieważ to jest ostateczny test, utrzymanie swojego spokoju nawet w obliczu pokusy ponownego zgubienia się w drugiej osobie.
Być może w innym czasie odpowiedziałbyś natychmiast, napisałbyś, wyjaśnił, emocjonował się, poprosił o rozmowę, ale teraz nie potrzebujesz tego, aby potwierdzić to, co czujesz. Już zrozumiałeś, że prawdziwe uczucie nie musi się udowadniać cały czas. Utrzymuje się nawet w ciszy, nawet w przerwie. To nowe ty jest prawie nierozpoznawalne, ale jest również jedynym możliwym, aby pewnego dnia mogła rozpocząć się nowa historia. Wciąż istnieje połączenie. To czujesz, ale teraz nie jest już nierównoważone. Już nie próbujesz nikogo ratować, po prostu się chronisz. I w tym wyborze jest jasne wezwanie. Jeśli ta osoba naprawdę chce pozostać, będzie musiała przyjść z innym nastawieniem. Będzie musiała zrobić to, czego nigdy nie robiła, pokazać się w całości, przyznać do uczuć, stawić czoła własnym lękom. Tymczasem ty kontynuujesz swoją drogę z pewnością, ale także z sercem, z szacunkiem dla tego, co było, ale z jasnością co do tego, czego już nie może się wydarzyć i przede wszystkim z wystarczającą miłością własną, aby wiedzieć. Nie musisz błagać o wzajemność. To, co jest prawdziwe, pozostanie. Wszechświat nadal porusza pionkami, a ty to czujesz. To nie tylko twoja transformacja jest w toku. Coś wewnątrz drugiej osoby również zaczęło się poruszać. Powoli, tak, może nieco zdezorientowane, ale zaczęło się. I wydaje się, że nawet ta osoba, która tak bardzo się opierała, zaczęła zdawać sobie sprawę, że osiągnęła granicę ucieczki. Nie można już dłużej chować się za wymówkami. Nie można już dłużej zaprzeczać, że uczucie istnieje, że połączenie jest realne, że nieobecność waży w sposób, którego żadna rozrywka nie jest w stanie złagodzić. Ta osoba jest w punkcie, w którym wszystko zaczyna się zaciskać w środku. Myśli krążą wokół tego, co nie zostało powiedziane, co zostało źle zinterpretowane, co pozostało w zawieszeniu. I sumienie waży, ponieważ w głębi duszy wie, że miała szansę, miała czas, miała okazję, aby działać inaczej, ale wybrała milczenie, wahanie, oddalenie. Tymczasem ty kontynuujesz swoją drogę, nie jak ktoś, kto czeka, ale jak ktoś, kto wybrał szacunek do siebie. Obserwujesz, zauważasz znaki, czujesz ruchy energetyczne, ale nie angażujesz się w chaos drugiej osoby, ponieważ już się nauczyłeś. Nie jest twoją odpowiedzialnością dźwigać winy, która nie jest twoja. Nie jest twoją funkcją ratowanie kogoś, kto nie chce być uratowany.
Wiesz, że wciąż istnieje przestrzeń w tobie, która przechowuje to uczucie, ale wiesz też, że ta przestrzeń będzie mogła być ponownie zamieszkana tylko wtedy, gdy przyjdzie ktoś, kto zrozumie wartość tego, co niesie, ktoś, kto nie tylko będzie chciał zostać, ale kto będzie wiedział, jak pozostać. A pozostanie w tym przypadku wymaga odwagi. I to jest dokładnie punkt, w którym znajduje się teraz druga osoba, między lękiem przed pokazaniem się a ryzykiem utraty ciebie na zawsze. Jeśli to się stanie, jeśli połączenie zostanie odbudowane na tej nowej podstawie, będziesz wiedział. Poczujesz, że tym razem nie jesteś już sam, utrzymując wszystko, że miłość jest odwzajemniana z taką samą obecnością, jaką zawsze oferowałeś, że to, co kiedyś było wątpliwością, stało się pewnością, że to, co kiedyś było lękiem, stało się wyborem. A jeśli się nie stanie, wszechświat nadal cię honoruje, ponieważ lekcja została przeżyta, a twoja ewolucja jest realna. Ból, który to spowodował, obudził cię. Samotność, którą czułeś, nauczyła cię akceptować siebie. Zamieszanie doprowadziło cię do jasności. I teraz, niezależnie od zakończenia, już nie gubisz się za nikim. Wiesz, kim jesteś, wiesz, co czujesz, wiesz, na co zasługujesz. I jeśli prawdziwa miłość naprawdę chce zakwitnąć, znajdzie w tobie żyzną glebę, ale już nie samotną ziemię. Będzie to spotkanie dwóch całości, dwóch prawd, dwóch dusz, które, mimo wszystko, wybrały się ponownie spotkać. To jest przesłanie wszechświata dla ciebie dzisiaj. Nie jesteś tutaj, aby powtarzać cykle, ale aby je przezwyciężać. Nie jesteś tutaj, aby nalegać tam, gdzie nie ma powrotu, ale aby otworzyć przestrzeń dla tego, co wibruje w tej samej częstotliwości co ty. Niech miłość i światło wszechświata błogosławią wszystkich, którzy pozostali do końca tej wiadomości. Niech ich podróże będą oświetlone prawdą i pokojem. Amen.